Lotnicza historia Polski. Sto lat temu w polskim lotnictwie. Sto lat temu pasażerskim Junkersem F trzynaście Polskiej Linii Lotniczej Aerolot poleciał do Lwowa dziennikarz Stanisław Kapuściński. Celem jego misji było jak najszybsze dostarczenie społeczności Warszawy wieści z głośnego procesu komunisty Naftalego Botwina, który zamordował Józefa Cechnowskiego. Botwin został skazany na karę śmierci i rozstrzelany. Lotnicza historia Polski.